Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku Cromwell Berlin, czołg, który można kupić do dziewiętnastego maja. Cromwell Berlin jest też Rudy oraz I S dwa, trzy specjalne czołgi, które mają związek chyba z, z atakiem na Berlin w drugiej wojnie światowej, ale to za chwilę się dowiem właśnie od gracza, który jedzie i pokaże nam swoją, jak na razie najlepszą bitwę tym czołgiem, czyli gracz o niku Viruss siedem. Cześć!
Witam.
Jest to bitwa spotkaniowa Erlenberg. Wiesz coś na temat tego Berlina? Dlaczego akurat te trzy czołgi są w tej paczce? Czy one jechały akurat na Berlin wtedy, kiedy ten Berlin został zdobyty? Czy jak to było?
Aż tak się nie zagłębiałem, ale prawdopodobnie wybrali trzy najpopularniejsze pewnie czołgi, które w największej masówce brały udział w tym podboju, tak mi się wydaje. Ale dokładnie nie wiem.
Czyli, czyli nasz Rudy sto dwa, Cromwell oraz I S dwa. Cromwell Berlin, tak na początku można było powie- sobie pomyśleć, chole, wsiadają czołg premium, który jest w zasadzie taki sam jak zwykły Cromwell. Po co? A po co to może zaraz się dowiemy, bo on chyba nawet jest trochę lepszy. Ale na początku może się ciebie spytam, Viruss siedem. Zawsze się pytam graczy, skąd pomysł, dlaczego właśnie wybrali dany nick w grze World of Tanks. Czemu ty jesteś wirusem?
No, historia taka dość krótka, czy w sumie <clears throat> został ten nick wymyślony dość dawno, bo to jeszcze było w gimnazjum, więc bardzo dawno. Ale była jakaś sytuacja, która przyczyniła się do przypisania mi tego nicku, a niestety jej nie pamiętam, no bo to, no wiadomo, kupę lat temu było.
Miałeś ospę i przyszedłeś do szkoły drapiąc się po całym ciele, bez koszulki, dziewczyny zaczęły piszczeć.
O! <laughs> Tak.
No, nie no, oczywiście żartuję.
<laughs>
Słuchaj, Erlenberg, bitwa spotkaniowa. No i co tu, co tu chciałeś zdziałać w tej bitwie tym czołgiem?
No, na początku plan był taki, żeby, jak tutaj widać, pojechać na tą górkę. Tu często jeżdżę czołgami średnimi. I akurat była taka sytuacja, że moi pojechali również w tą stronę, więc mogłem bez problemu pojechać. Już w tym momencie trochę uciekam, bo nie zauważyłem tam aż tak daleko T dwadzieścia dziewięć wyjechał i chciałem uciekać, bo tu przeciwnik się dość zbliżał, ale zauważyłem, że jednak można tędy pomóc. No a plan dalej, no to czasem wyjdzie od położenia wroga na mapie, prawda? Czyli tam, gdzie będzie przeciwnik, to będę starał się z której strony go ugryźć i zniszczyć.
Mhm. Cromwell, Berlin i Cromwell. Ym, wiadomo, nawet jeżeli to byłby taki sam czołg, to niektórzy gracze by kupili go y, tylko dlatego, że on zarabia więcej i przydaje się na twierdzach szóstotierowych.
Mhm.
Ale czy tak naprawdę on jest taki sam, czy są jakieś różnice?
No jednak jest trochę lepszy. <clears throat> Dużo zwykłą kromką nie jeździłem, bo tam tylko przejściowo, ale z tego co wiem i też widziałem, to Berlin zdecydowanie szybciej przyspiesza. Ma jakby przez opory gruntu, który ma mniejsze, to jest taka różnica, właśnie ma dużo lepsze przyspieszenie, ale obrót jest minimalnie gorszy, więc to są tak naprawdę jedyne różnice między oba, oba tymi, tymi Cromwellami.
Mhm. Y, oczywiście, jak przypominam, maksymalna prędkość sześćdziesiąt cztery na godzinę, silnik sześćset pięćdziesiąt koni, czyli mocny silnik, a waga dwadzieścia osiem ton. Y, pancerz tutaj jest raczej skromny, y, czyli sześćdziesiąt cztery oraz siedemdziesiąt sześć na wieży.
No to.
Mm, jeżeli chodzi o pociski, y, obrażenia sto trzydzieści pięć, penetracja sto czterdzieści pięć, czyli w zasadzie na szóstych tierach nie jest to źle, ale cię rzuciło na siódme tiery.
No nie.
Goldowe pociski mają dwieście dwa penetracji. Y, jest to działo siedemdziesięciopięciomilimetrowe. No jak widać, y, zwykłe pociski bez żadnego problemu y, takiego Tigerka penetrują, no ale wiadomo, Tiger y, jeszcze tak ładnie, ładnie się tu boczkiem ustawił.
No tak. Twardy nie jest.
Zobaczymy T dwadzieścia dziewięć, również wchodzi.
No,
Oczywiście ten czołg może rzucić na ósme tiery, no wtedy y, to już ten gold y, trzeba użyć.
no niestety. Przydaje się. <laughs>
Ale oczywiście y, ten czołg, tak samo jak czołg T sześćdziesiąt cztery, to są takie dwa czołgi w tej chwili najlepsze do twierdz szóstotierowych, czyli y, można powiedzieć, to jest czołg premium, który zarabia głównie na twierdzach, tak mi się wydaje, nie?
No, jak najbardziej, bo w sumie w tym momencie tylko był ten typ sześćdziesiąt cztery, taki szósty tier do, do y, twierdz, a przecież zwykła kromka jest również stosowana na jakichś tam <clears throat> twierdzach, szóstkach, albo jak była ta kampania, więc jak najbardziej kromka jest znakomitym czołgiem i może się przydać na twierdzach do zarobku, do zwykłej gry.
Y, Też trzeba zaznaczyć, że mm, znaczy w ogóle cena tych czołgów, czyli Cromwell ponad sto dwadzieścia złotych.
Mhm.
Sporo. Kosztuje jak, jak, jak czołg y, ósmotierowy średni y, premium.
Sporo, no niestety dodatki. Tak.
Y, no tylko dodatki oczywiście. Y,
No niestety dodatki tu trochę niefajnie są, niepotrzebne, bo A M X T D C kosztuje przecież podobnie, tak? A to jest ósmy tier.
mhm. Rudy sto dwa y, również dużo, bo sto dziesięć złotych y, oraz ponad sto sześćdziesiąt złotych I S dwa.
Szkoda. I S dwa.
Zaszaleli trochę.
Yy, czy, czyli trochę można to wszystko w paczce kupić, ale jest to trochę. No ja niestety no nie kupiłem sobie, no niestety w tej chwili nie mam y, pieniążków, żeby to kupić.
Mm.
Y, no ale może mi się uda, no zobaczymy. Jeszcze mamy te dziewięć dni.
No, trochę czasu jest.
Y, Okej, teraz zmiana flanki.
Tak jest.
Dlaczego?
No, <clears throat> w momencie jak byłem po drugiej stronie na górce i tam ostrzeliwałem tego T dwadzieścia dziewięć, no to znał moją pozycję i nie chciałem za bardzo, żeby już do mnie tak strzelał, no bo jakby dobrze się ustawił, no to za bardzo Cromwellem tutaj, no od przodu bym go nie ugryzł, więc postanowiłem zupełnie zmienić miejsce <clears throat> do strzału, żeby trochę zaskoczyć przeciwnika. No jak widać mam już od boku wroga, a nie od przodu, prawda?
Mhm.
No i tak się udało tego T dwadzieścia dziewięć zniszczyć, to potem postanowiłem artylerię pogonić trochę, bo tutaj nie przepadam za artą i muszę zawsze ją <laughs> ubić, znaleźć. No i mogła być groźna, tak? Już tutaj naszych czołgów też nie ma za dużo, więc jest niebezpieczna.
Jak uważasz w tej chwili na tę twierdzę, czy T sześćdziesiąt cztery, czy może ten Cromwell w tej chwili, bo trzeba zaznaczyć, że Cromwell ma taką jedną wielką przewagę nad tym lightem.
No i teraz
Ilość H P, siedemset pięćdziesiąt H P, naprawdę to jest, to jest, to jest kilka strzałów, bo yy, nie pamiętam dokładnie, T sześćdziesiąt cztery ma pięćset pięćdziesiąt?
H P. Tak jest. To jest dużo. Też nie pamiętam, ale znacznie mniej, tak? Bo to, to jest odczuwalne. To jest już taka pula, szczególnie na tych tierach, gdzie tam działka zadają właśnie dość takie no, małe te obrażenia, no to to jest różnica.
No, oczywiście yy, T sześćdziesiąt cztery posiada yy, szybsze przeładowanie, działko przypuszczalnie jest takie chyba mm, szybciej skupiające, tak mi się wydaje, i chyba celniejsze.
No tak.
To, to ten pocisk Cromwella tak lata trochę takim łukiem dziwnym.
Tak się wydaje, że jest mniej celny, bo lobem leci, ale w praktyce jak się na to nie zwraca uwagi, to jednak to nie jest takie złe.
No.
Można naprawdę snajpić tym czołgiem, da się. Tylko takie jest właśnie złudzenie, że to leci lobem i to gdzieś tam leci, nie wiadomo gdzie, ale te pociski trafiają w cel na końcu.
No i mamy y, czołg, którego nie lubię i już go sprzedałem, y, czyli ten y, czołg, co zapieprza tyłem szybciej niż przodem.
Aha.
Y, artyleria siódmotierowa, nie polecam jej, naprawdę, nie wiem. Y, strasznie mi się nią grało. Sprzedałem ją wczoraj na szczęście i kupiłem ósmotierówkę, która zdecydowanie już jest lepsza, to działo jakoś potrafi trafiać i robić lepsze obrażenia.
O.
No i co, został nam, masz szansę jeszcze na specjalistę, T dwadzieścia dziewięć,
Mm. Tak jest. <clears throat> Niebezpieczny przeciwnik. Twardy, tier wyżej. I co tu robić, kurczę? Ja jestem w sumie na strzał teoretycznie, bo ma średnie obrażenia.
no może mu wylosować, no.
No właśnie, ma trzysta dwadzieścia, więc no dużo nie trzeba, żeby mu wylosowało. No i szukamy pana, jest.
Próbujemy go tu jeszcze jedna próba, ale oj, pewnie dostał.
No, już nie ryzykowałeś.
Nie. Tu miałem nadzieję, że trochę Arta coś. I tutaj widzę Archer chyba to jest tak, strzelił. Tu trochę czekam, żeby Arta może pomogła. Nie wiedziałem, czy ma ostrzał.
No i y, T dwadzieścia dziewięć najbardziej skupił się na, na tobie.
No tak. I tu wykorzystałem fajną akcję, że powinien w drugą stronę się obracać, bo wieżę miał z lewej, a tył czołgu miał z prawej. Stał bokiem i mogłem mu bezkarnie strzelić w tą, w tył, w bok czołgu, żeby no, samemu nie, nie dostać. No i tu już zaryzykowałem, mówię, a pal licho, wylosuję mu to, wylosuję, nie to nie i jednak tak, i dziękujemy panu.
No i wylosowało mało. Przeładowanie T dwadzieścia dziewięć jest to, jest to sekund dziewięć, czyli jakby miał dobrą załogę, mógłby już przeładować w zasadzie.
No, mógłby. Było ciepło.
Było ciepło, good game. No i zobaczmy na wyniczek. Czyli sześć zniszczonych czołgów, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć uszkodzonych, a jeszcze jeden był wyświetlony, nieuszkodzony, no i tak dalej, i tak dalej.
O,
I medal obrońca, high caliber oraz tanker sniper, czyli jest snajperem, oraz specjalista cztery tysiące sto dziesięć obrażeń, czyli bardzo ładnie, jak na szósty med, bardzo dobre obrażenia, sześć zniszczonych czołgów i tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa bazowego expa.
jest. <laughs>
No ten exp tak widać, że ten czołg nie ma hmm, chyba zbytnio dobrego przelicznika na exp, bo tak mi się wydawało, że powinno być więcej.
No nie ma przelicznika zbyt dużego.
No i zarobiłeś tylko dziesięć tysięcy, ponieważ strzelałeś sporo z golda, ale tak jak przypominałem, tym czołgiem zarabia się głównie na twierdzach szóstotierowych.
Tak jest.
Dobra, to w zasadzie wszystko. Yy... Czekaj, nic nie mówiliśmy na temat klanu S E D. No i może chciałbyś kogoś jeszcze pozdrowić.
A, no to w sumie pozdrawiam Plutonowego, bo tu miałem jeszcze Plutonowego, który tam poległ. Niestety razem nie pojechaliśmy. No i klan pozdrawiam, set. Tyle.
Dobra. Dzięki. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się.
Dzięki.